E, witam, witam. Z tej strony Piotrek Tuba Wyszkowa. Jest z nami dzisiaj Wojciech Łapka, pracownik e, organizacji CERN. Jest to organizacja, e, jest to Europejska Organizacja Badań Jądrowych. Wojciech, powiedz mi dokładnie, czym jest CERN.
CERN jest to Europejska Organizacja Badań Jądrowych. Jest to laboratorium, które powstało pięćdziesiąt osiem lat temu na granicy francusko-szwajcarskiej w pobliżu Genewy. Jest to laboratorium fizy- fizyczne, w którym przeprowadzamy różne eksperymenty. W tej chwili największym eksperymentem jest eksperyment, który nazywa się Wielki Zderzacz Hadronów. W tym eksperymencie badamy, w jaki sposób został stworzony wszechświat. Chcemy zaobserwować zjawiska, które powstały w momencie stworzenia wszechświata. W tym celu mamy taki tunel o długości dwudziestu siedmiu kilometrów. Jest to okrąg o, dwudziestu, o długości dwudziestu siedmiu kilometrów, w którym cząstki, protony przyspieszane są do prędkości bliskich prędkościom światła i następnie zderzane są w kilku miejscach, w których zainstalowane są specjalne aparaty fotograficzne, tak zwane detektory, których zadaniem jest obserwacja zjawisk, które nastąpiły w wyniku zderzenia. I w ten sposób chcemy poznać podstawowe prawa fizyczne, na przykład takie jak model standardowy.
E, a powiedz mi, bo Wojtek, pochodzisz z Wyszkowa, prawda?
Tak, skończyłem wyszkowskie liceum, a urodziłem się w małej miejscowości, która jest Komorowo, która jest piętnaście kilometrów od Wyszkowa.
A jak skonfrontujesz ten mit, który polega na tym, że osiągnąć sukces można e, dzięki temu tylko i wyłącznie, dzięki uczęszczaniu do prestiżowych szkół, przykładowo warszawskich? Jak skonfrontujesz to, osiągnąłeś sukces, a skończyłeś ogólniak w Wyszkowie.
E, Na pewno wydaje mi się, że e, uczniom z prowincji jest troszeczkę ciężej, muszą więcej pracować, ale z drugiej strony mam wrażenie, że w dłuższej perspektywie czasu dzięki temu można więcej osiągnąć.
A powiedz mi, e, jeżeli znajdziemy młodych adeptów fizyki, którzy chcą iść w twoje ślady, to co mielibyśmy im powiedzieć? Co ty chciałbyś im powiedzieć?
Rozumiem, że chodzi ci o osoby, które w tej chwili są w liceach, technikach wyszkowskich. Przede wszystkim zachęcałbym ich do nauki, do nauki przedmiotów ścisłych, matematyka, fizyka, chemia, nauki też wszystkich przedmiotów, języków obcych i wyboru dobrego kierunku studiów, które być może mogą wydawać się ciężkie, typu Politechnika, typu Uniwersytet Warszawski, lecz w dłuższej perspektywie czasu naprawdę taka inwestycja się opłaca.
E, Wojciech, mógłbyś powiedzieć nam wszystkim, czym dokładnie zajmujesz się w CERNie?
Ja pracuję w CERNie jako informatyk. Odpowiadam za utrzymanie i rozwój systemu, który monitoruje światową sieć grid. Co to jest światowa sieć grid? Jest to po prostu sieć komputer- centrów komputerowych połączonych razem w celu stworzenia tak zwanego superkomputera. I e, moim zadaniem jest po prostu e, pisanie systemu, utrzymywanie systemu, który, e, który, który po prostu obserwuje, czy ta sieć działa tak, jak należy.
Wojtek, chciałbym Ci bardzo podziękować za naszą rozmowę i mam do Ciebie ostatnie pytanie. E, Czy chciałbyś kogoś pozdrowić?
Również dziękuję za rozmowę. Chciałbym pozdrowić nauczycieli i uczniów wyszkowskich szkół. Liczę, że wielu z Was będzie chciało się uczyć i kiedyś być może znajdzie się w tak ciekawym miejscu jak CERN.
E, Życzę Tobie dalszych sukcesów.
Dziękuję bardzo.